No i proszę Państwa, prywatny parking na chodniku. Pięknie, ładnie. Oczywiście, jak zwykle, ci, co mają dużo w portfelu, mają to wszystko gdzieś. Nie dość, że prywatny parking na chodniku, to i jeszcze no praktycznie o trawkę też trzeba zakotwiczyć. Bo gdzieżby? Mało jeszcze wykroczeń. I teraz, proszę Państwa, zagadka. Niech mi ktoś odpowie, jak te samochody stąd wyjadą, jak one tutaj wjechały. Proszę bardzo, tutaj, tędy, może po tej ścieżce, a może tędy po tym chodniku wyjechały. Wielka zagadka. No ale kto bogatemu zabroni?